Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w ogrodzie grudniowym. Odpowiedni dobór roślin, moi drodzy, może decydować o tym, że mamy ochotę wyjść do ogrodu nawet zimą. Nawet w grudniu może się w ogrodzie nam podobać, może się coś dziać, jeżeli zdecydujemy się posadzić chociażby kilka roślin, czy to iglastych, czy roślin zimozielonych. Przechodząc się po moim ogrodzie, doszłam do wniosku, że nagram film o iglakach, o takich najciekawszych i najpiękniejszych iglakach, jakie udało mi się znaleźć w moim ogrodzie, ale także nagram film o roślinach liściastych, zimozielonych, czyli takich, które są ozdobne cały rok. Mam nadzieję, że uda mi się przekonać Was do tego, że warto w swoim ogrodzie, chociażby najmniejszym ogrodzie, posadzić chociażby jeden iglak lub chociażby jedną roślinę zimozieloną. Do tego Was będę dzisiaj zachęcać. A przed Państwem bardzo uroczy cyprysik, który jest przeze mnie bardzo mocno cięty. On ma sporo tutaj już lat, a mimo to jest naprawdę bardzo małą roślinką. I właśnie takie dosyć ciekawe iglaki będę starała się w dzisiejszym filmie Wam pokazać. Także zapraszam na dzisiejszy film. A zaczniemy, moi drodzy, od iglaka długowiecznego, bardzo szlachetnego, a mianowicie od cisa. Cis ma wszechstronne zastosowanie, może mieć zarówno formę bardzo karłową, niską, a może także rosnąć jako imponujące duże drzewo. Wszystko to zależy od nas, czy będziemy go cieli i będziemy mieli niski egzemplarz, czy też pozwolimy mu sami rosnąć sobie tak, jak będzie sobie on chciał i będziemy mieli spore drzewo. Ja w moim ogrodzie mam cztery egzemplarze cisa. Tego, co widzicie teraz przede mną, jest o igłach zielonych. Są to takie igły bardzo mocno zielone, błyszczące i takich iglaków mam, tak jak mówię, cztery egzemplarze i ja je sama szczepiłam od po prostu takiej małej gałązki dziesięciocentymetrowej i, no i urosły mi takie, jak tutaj widzimy, mam może metr pięćdziesiąt taki egzemplarz. Tnę go na taką właśnie wysokość, bo gdybym go po prostu nie cięła, no to byłby oczywiście dużo, dużo większy. Dekoracyjne są u niego także czerwone owoce. Oczywiście rosną one na żeńskich roślinach. Ponadto w moim ogrodzie mam także cisy o igle żółtej, także bardzo ładne cisy, które bardziej wymagają stanowiska słonecznego, ponieważ te igły bardziej będą się wybarwiać na żółto właśnie w słonecznych stanowiskach.
Cisy rosną stosunkowo wolno, bardzo się nadają do formowania, możecie kształtować z nich różne i żywopłoty, i różne figurki ogrodowe, co Wam się tylko żywnie podoba. One, cisy, uwielbiają cięcie. Poza tym uważam, że roślinka jest naprawdę godna polecenia. Nie choruje, ja nigdy nie miałam z nią problemów, nie atakują ją szkodniki. Jedyny minus tejże rośliny jest to, to, że jest to roślina w całości trująca, zarówno owoce, jak i gałązki są trujące, także należy na nią uważać, mając dzieci. Następną roślinę, którą Państwu polecę, jest cyprysik groszkowy. Roślina wolno rosnąca, bardzo dekoracyjna. Jest to odmiana, jak widzimy, o cienkich, takich nitkowanych, przewietrzających się pędach, o zabarwieniu lekko żółtawym. Teraz może nie jest to tak widoczne, ale w ciągu sezonu naprawdę ona bardzo ładnie się wybarwia na taki żółty kolor. Jest to roślinka, która może zarówno rosnąć w cieniu, jak i w słońcu, przy czym polecam ją zdecydowanie do słońca, bo wtedy te igiełki naprawdę bardziej pięknie wybarwiają się na kolor żółty. Roślinka całkowicie mrozoodporna, bardzo ładnie prezentuje się przy, przy oczkach wodnych, ale i także sama na rabacie bardzo fajnie wygląda. Ja mam w swoim ogrodzie trzy cyprysiki groszkowe. Ten o żółtych igłach, tak jak widzicie, bardzo ładna już roślinka, ona ma około chyba ośmiu lat nawet. Lekko ją przycinam, ale tylko tutaj ograniczam, żeby mi nie wychodziła na, na trawnik, tak jak widzimy. Poza tym mam także drugi egzemplarz, którego bardzo przycinam, formuję sobie w taki, jak widzicie teraz, <laughs> w taki dziwny kształt, troszkę nieokreślony. U góry ma czapeczkę i ten dół, ponieważ nie chcę, żeby mi tutaj na tej rabacie zajmowała zbyt wiele miejsca, bo w ciągu sezonu jest tutaj bardzo dużo roślin jednorocznych, one tutaj dominują, natomiast cyprysika pozostawiłam tylko dlatego, żeby było tutaj coś się działo po prostu zimą. Następnym iglakiem, który mogę Państwu polecić, ponieważ zbliża się teraz czas Bożego Narodzenia, mamy okres przedświąteczny, więc wszyscy gdzieś tam kupują choinki. Teraz choinki są taką najbardziej rośliną o tym, o tej porze roku zauważalną. Jest to jodła, najprawdopodobniej jodła koreańska. Nie jestem tak na sto procent pewna, <laughs> ponieważ roślinkę kupiłam dos-, dosyć dawno, też tak myślę około sześciu lat temu. Rośnie ona bardzo, bardzo powoli, ma około no, dwa metry, może troszkę więcej. Kupiłam jako maluteńką roślinkę około czterdziestocentymetrową.
Co możemy o niej powiedzieć, poza tym, że rośnie bardzo powoli? Ma bardzo dekoracyjne szyszki w takim kolorze fioletowo-niebieskim. Te szyszki rosną do góry. Niestety teraz ich Wam nie pokażę, ponieważ one są tylko latem. Potem się już rozsypują i na zimę ich po prostu nie ma. Dodatkowo, co ważne, krótka igła u tejże rośliny występuje. Z wierzchu są igiełki zielone, a od spodu są takie białe, srebrne. Niewątpliwie jodełka ta jest bardzo dekoracyjną rośliną, wolno rośnie, przepięknie wygląda na tle innych roślin. Ponieważ mówiliśmy o iglakach takich nieco większych rozmiarów, teraz sobie przejdziemy do iglaków, które naprawdę zajmują niewiele miejsca i mianowicie są to iglaczki szczepione na pniu. Jest teraz mnóstwo odmian, ja sobie też planuję kilka jeszcze kupić, bo są przepiękne, ale przed nami jest jałowiec pospolity, który też sobie już tutaj kilka lat dobrych rośnie i nikomu tutaj nie szkodzi praktycznie, tylko przypominam sobie o nim zimą. Niestety nie powiem Wam, jaka to jest odmiana. Jak widzicie, bardzo ładną ma łuskę żółtą i jak każdy jałowiec te igły są nieco kujące. To jest charakterystyczne dla jałowców, że igły po prostu kują, kiedy je dotykamy. Ponadto roślinka niewielka, nie zajmuje tutaj dużej powierzchni, a bardzo fajnie wygląda. Bezproblemowa, która bardzo dobrze znosi i słońce, i cień. Oczywiście w słońcu się lepiej wybarwia, bo tutaj ta igła jest żółta. Mrozoodporna całkowicie. I przechodzimy do kolejnej formy, także szczepionej na pniu. Tutaj już znam odmianę, jest to sosna wejmutka, odmiana Green Twist. Jak to sosna ma bardzo ładne igły srebrzysto-niebieskie. Igły te są mięciutkie, bardzo przyjemne w dotyku i takie poskręcane. Jej troszeczkę ze spodu opadają te, te igły na jesień, można to po prostu wytrzepywać. Natomiast te nowe przyrosty są bardzo ładne, bardzo oryginalnie wyglądają. Nie ma dużych wymagań, raczej stanowisko słoneczne i raczej gleba bardziej sucha niż mokra. A skoro jesteśmy w temacie sosen, to jeszcze pokażę Państwu sosnę himalajską. Nieco większy egzemplarz, który nadaje się bardziej do ogrodów większych, ponieważ ona zajmuje już troszkę więcej miejsca, ale także wygląda przepięknie. U mnie nie zajmuje dużo miejsca, jest po prostu przycinana bardzo solidnie. Ja ją przycinam praktycznie dwa razy do roku, przez co ona jest bardzo gęsta i jak widzicie, te igły tutaj są bardzo długie, mięciutkie, bardzo ładna sosna. Lubię ją bardzo, tylko naprawdę, jeżeli nie macie miejsca, warto ją mocno przycinać.
Następną roślinką, którą teraz Państwo widzicie, jest także roślina szczepiona na pniu. Jest to świerk pospolity, odmiana Gold Drift. Całkiem niedawno wsadzony. Ja pokazywałam Państwu tą roślinę, gdy ją kupiłam. Jej igły są w kolorze takim złoto-żółtym, bardzo ładnym. Mają wybarwienie oczywiście w ciągu sezonu. Teraz już ten kolor nie jest aż taki zauważalny. Młoda sadzonka ma tendencję do tego, że rośnie cały czas na dół. Jeżeli chcemy, aby rosła nieco wyżej, ten pokrój miała nieco wyższy, to oczywiście te gałązki y, trzeba po prostu przypiąć do jakiegoś kijka wyższego i kształtować, żeby rosła do góry. Wtedy ona będzie opadać z nieco wyższego poziomu. Tak właśnie będę robiła z tą moją, z tym moim świerkiem. Kolejną rośliną, którą Państwu teraz zaprezentuję i zarazem ostatnią już rośliną, jest sosna w takim pokroju bardzo wąskim, kolumnowym. Niestety nie znam odmiany tejże sosny. Jest ona bardzo ładna. Jak widzimy, igły jej są srebrzysto-niebieskie, bardzo wąska. Dlatego zależało mi tutaj właśnie w przedogródku na takim bardzo wąskim i małym obszarze, żeby wsadzić takiego iglaka, który będzie właśnie wąski. Bardzo mi się ta sosna spodobała i ją właśnie tutaj zasadziłam. Ona już ma szyszki nawet. Taki dosyć egzemplarz spory, ma ponad dwa metry już wysokości. Kupiony był z gołym korzeniem i ładnie mi się tutaj już przyjął. Rośnie jakiś drugi miesiąc. Bardzo ładna sosenka, niestety nie znam odmiany. Jest bardzo wąska, całe te gałązki wszystkie idą do góry, pionowo do góry, no i nie zajmuje mi tutaj dużo miejsca. Mam nadzieję, że któryś z tych prezentowanych iglaków Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzu, który iglak macie, bądź który Wam się bardzo podoba i na przykład planujecie sobie jakiś zakupić. Dziękuję Wam bardzo, moi drodzy, za ten film i życzę oczywiście dobrego dnia. Trzymajcie się, cześć.